Dzisiaj, kochani, na Wielkim Buku autorka, do której tutaj wracamy ze szczególną przyjemnością, wiedząc jednak i będąc przygotowanym na całe morze wzruszeń. I mowa tutaj oczywiście o Kristin Hannah, a dzisiaj opowiem Wam o jedynej z archipelagu. Posłuchajcie. Hej, hej, moi drodzy, w ten książkowy, marcowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. A tylko walka, by odzyskać to, co stracone, odnalezione i utracone znowu i znowu. I teraz, w warunkach, które wydają się niepomyślne. Lecz myślę, nie są ani zyskiem, ani stratą, dla nas są tylko usiłowania. Reszta nie naszą jest sprawą. Tymi oto słowami wiersza T S Eliota w przekładzie Krzysztofa Boczkowskiego rozpoczyna się ta poruszająca, niezwykła opowieść o miłości matki i córki. Jedyna z archipelagu, Kristin Hannah, w przekładzie Haliny Cieplińskiej, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Świat Książki. To opowieść o rodzinie, o więzach i o sercach, które nawet zranione do głębi potrafią się odnaleźć w tej największej ciemności. Opowieść o powrotach i o przebaczeniu. Nora Bridge miała całe Stany Zjednoczone w swojej radiowej garści. Co wieczór prowadziła autorskie talk show właśnie, wspierając amerykańskie kobiety dobrymi radami. Jej słuchaczki uznawały ją za ikonę moralności. Dla nich była idealną żoną, idealną matką, idealną panią domu. Do czasu, bo nagle prawda o prywatnym życiu Nory wyszła na jaw. Teraz jej kariera stoi pod znakiem zapytania. Okazało się, że Nora nie była ani idealną żoną, ani idealną panią domu, ani tym bardziej idealną matką. Nie tylko dopuściła się w przeszłości zdrady, ale jak się okazało, od ponad dziesięciu lat nie utrzymuje kontaktu ze swoją najmłodszą córką Ruby. Przeznaczenie da jednak matce i córce tę drugą szansę. Obie będą musiały powrócić jednak na Wyspę Lata, tam gdzie wszystko się dla nich zaczęło. Kristin Hannah w swoich książkach potrafi pisać o tych najtrudniejszych emocjach, ale robi to w taki sposób, że od razu trafia do serca czytelnika. Potrafi również brać pod lupę te najbardziej skomplikowane relacje międzyludzkie, szczególnie jeżeli mówimy o tych rodzinnych relacjach. Kiedy mówimy o więzach opartych na oddaniu, na miłości. Jedyna z archipelagu porusza cały wachlarz tematów, jednak ich główną osią, taką kotwicą jest rodzina. Rodzina rozbita, rodzina porzucona, rodzina rozszarpana przez niezrozumienie, przez uprzedzenia, przez niemoc. Wszyscy to znamy, jeżeli nie z doświadczenia, to z obserwacji rodzin wokół nas. Ktoś coś kiedyś powiedział, ktoś coś kiedyś zrobił, ktoś kiedyś kogoś zranił. Powstała taka niezmywalna rysa.
Skaza na całej rodzinie. A ta z biegiem lat i narastającym milczeniem zamieniła się w taką skamieniałą ranę pełną nienawiści, pełną wyrzutów sumienia. W Jedynej z archipelagu Kristin Hannah przypomina, że rodzina, nie tylko ta rodzona, ale także ta wybrana, może okazać się tą największą siłą w chwili również tego największego kryzysu. Może okazać się wsparciem i tą bezpieczną przystanią. Szczególnie wtedy, gdy cały świat jest przeciwko nam. Jest jedyną szansą, by wyjść z ciemności z podniesioną głową, spojrzeć na siebie z nowym doświadczeniem, z tej nowej perspektywy. Pokazuje jednak również, że rodzina to ciepło w tych ostatnich chwilach naszego życia, gdy żegnamy się już ze światem. Warto o rodzinę walczyć, warto odbudowywać to wzajemne zaufanie. Warto odzyskiwać to, co stracone, idąc tutaj za słowami wiersza Eliota. Oczywiście warto, kochani, pamiętać, że powieści Kristin Hannah pisane są ku pokrzepieniu serc. Mają pocieszyć i mają też podnieść na duchu. Opierają się często na tych idealistycznych konceptach, idealistycznych rozwiązaniach, które sprawdzają się raczej częściej fabularnie niż życiowo. Sprawdzają się po prostu w tym uproszczonym świecie fikcji. Jednak obudowują czytelników takim bezpiecznym kokonem pewności. Pewności, że nawet kiedy całe życie wali nam się w posadach, to słuchajcie, jest jeszcze nadzieja, jest jakaś druga ścieżka, druga droga, którą można wybrać i wszystko naprawić. Ta druga ścieżka być może będzie bardziej skomplikowana, bardziej bolesna, ale być może pozwoli nam się odbić od dna, bez względu na głębiny, w jakich się znajdujemy. To po prostu jest budujące uczucie, które sprawia, że te książki Hannah no, sięga się z prawdziwą przyjemnością. Razem z wydawnictwem Świat Książki zapraszam Was na konkurs Jedyna z archipelagu dla Was do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi: która rodzina może być filmowa, growa, książkowa, komiksowa, która rodzina po prostu fikcyjna jest Waszą ulubioną rodziną, no i dlaczego? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę, a wyniki konkursu pojawią się w opisie pod tym filmem i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Kristin Hannah i wzruszenia gwarantowane. Tak jak Wam powiedziałam, słuchajcie, ja już w pewnym momencie to tylko mam chusteczki obok i wiem, że będę płakać, za chwilę łzy mi popłyną same. No i nie inaczej było z Jedyną z archipelagu, tym bardziej, że tutaj również pojawiają się tematy trudne, nie tylko dotyczące te macierzyństwa czy relacji matka-córka, ale również tematy związane z rodziną, z chorobą, z odchodzeniem. No, nie sposób się nie wzruszyć. Takie są właśnie jej powieści, zresztą sami dobrze o tym wiemy, bo już niejednokrotnie na Wielkim Buku o Kristin Hannah mówiliśmy. No właśnie, słuchajcie, zapraszam Was również na bloga Wielkiego Buka, tam możecie sobie poczytać o książce, a my widzimy się niebawem. Do zobaczenia, pa pa!
O książkach Kristin Hannah opowiadałam nieraz, a tutaj macie ciekawe zestawienie. Od czego zacząć przygodę z Kristin Hannah? Zajrzyjcie właśnie tutaj. A jeśli jesteście nowi, no to witam Was serdecznie. Mam nadzieję, że tutaj Wam się spodoba. Rozgośćcie się, rozejrzyjcie. Jest to kanał literacki, książkowy. Możecie go subskrybować, możecie klikać dzwoneczek. Będę wdzięczna za łapki w górę i za Wasze komentarze. Do zobaczenia!